Szanowni Państwo, bardzo ciekawe doświadczenie. Próbowanie oliwki, która już jest bardzo dojrzała i która nabrała mnóstwo wody, ponieważ było wiele tygodni obfitych opadów. Smak tej oliwki jest niezwykły i zupełnie inny niż kiedy jest ona na początku jesieni zielona. Na początku jesieni, kiedy zjecie zieloną oliwkę, jest ona tak gorzka, że aż wydaje się być słona. Tymczasem taka czarna oliwka jest lekko cierpka, ale rzekłbym, że ma jakiś taki smak pomiędzy dojrzałą wiśnią, a trochę taką niedojrzałą jagodą. Jest to bardzo dystyngowany i ciekawy smak, który można spróbować tylko w określonej porze roku, czyli właśnie na zimę, kiedy te oliwki już są czarne i są nasiąknięte tą wodą, mają mnóstwo tego soku. Oliwa z nich wytłoczona będzie delikatna i ziołowa, bo tak samo jak profil smakowy samego owocu zmienił się przez ostatnie 2,5 miesiąca, tak samo zmienia się profil smakowy oliwy.